Elo kolego, dzisiaj czas na coś nowego. Wstęp jak zwykle beznadziejny na tym kanale i też jest on kłamstwem, ponieważ to nie jest nic nowego, to jest powrót starej i lubianej przez was serii Pod lupą, ale bardzo dużo się zmieni, słuchajcie. Stwierdziłem, że chciałbym mieć format, w którym mogę z wami porozmawiać na temat kart, ale wy możecie tymi kartami także pograć. No bo umówmy się, kiedy zrobiłem na przykład taki odcinek na temat Pele, to mogę wam powiedzieć, co ja o tych kartach myślę, jednak większość z was no nie ma możliwości zagrania tymi zawodnikami, dlatego w tej serii będę używał jedynie zawodników, których wersje wypożyczone można zrobić jako SBC, ponieważ nigdy ich koszt nie jest na tyle duży, żeby mógł uszczuplić znacznie budżet któregoś z waszych klubów, więc wydaje mi się, że to jest naprawdę fajny pomysł, żebyśmy razem mogli pisać, ile zdobyliśmy bramek, co było fajne w danym zawodniku, co nie. Wydaje mi się, że to jest naprawdę fajna opcja, mam nadzieję, że wam także się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście łapka w górę, zapraszam do subskrybowania i zapraszam do brania udziału na dole w komentarzach, żebyśmy mogli rozmawiać o tych zawodnikach. Dziś na tapetę jako pierwszego bierzemy Johana Cruyffa, kolejnym zawodnikiem będzie Eusebio. Ja już ten odcinek mam zrobiony, znaczy już zagrałem tym graczem, wiem, co o nim myślę, ale jeżeli wy jeszcze możecie zrobić ikonę Eusebio wypożyczoną, zróbcie, dajcie znać i pod kolejnym odcinkiem będziemy mogli sobie na temat Portugalczyka porozmawiać. Dziś, tak jak już mówiłem, pod lupę bierzemy chyba najwybitniejszego europejskiego piłkarza w historii, jeśli chodzi o tych, którzy już nie grają, no bo oczywiście Cristiano Ronaldo, kiedy zakończy karierę, będzie w tej dyskusji naprawdę mocno uczestniczył, czy to może on jest najwybitniejszym Portugalczykiem na pewno, ale czy, chociaż czy na pewno? Czy jest najwybitniejszym Europejczykiem, czy też nie. My dziś rozmawiamy o Johanie Cruyffie. Karta absolutnie wybitna, 5 na 5, statystyki fantastyczne, aczkolwiek na początku, zanim zacznę mówić o tym, jaki jest wybitny, trzeba zwrócić uwagę na dwie rzeczy, które mi osobiście bardzo doskwierały. Po pierwsze stamina. Z tego co pamiętam wynosi ona około 84, no jak na kartę Primer, umówmy się, że nie jest najwyższa i ogólnie jeśli chodzi o FIFA 19, gdzie ta statystyka jest mega ważna, no nie jest najwyższa i to bardzo było czuć. Nie znoszę, kiedy mam kartę, którą chcę grać, którą naprawdę gra się fantastycznie, ale około 60 minuty, no zaczyna umierać na boisku i to jest bardzo duży problem z Johanem Cruyffem, bo mi osobiście, kiedy grał na tej pozycji, gdzie jak słusznie ktoś z was zauważył, zawodnicy męczą się najbardziej, no nie mogłem z niego wyciągać maksa, no chciałem go mieć w tym centrum, bo tutaj ci gracze zawsze są pod grą, no i mogą pokazywać maksimum swojego potencjału. To jest jedna rzecz, a druga, to jest coś, co zwykle mi nie przeszkadza, ale u Cruyffa czułem to dosyć mocno, a mianowicie fizyczność. Troszeczkę brakowało mu siły momentami, bardzo łatwo było go wytrącić z równowagi, po prostu bardzo łatwo było mu mu przeszkodzić w wykonywaniu jakichś zagrań, jakichś akcji. I też jeszcze jedna sprawa, którą dosyć mocno czułem, ale no nie tak jak przy innych kartach, o czym będziemy rozmawiali, to tempo mam wrażenie, jakby było odrobinę sztuczne, jakby Cruyff był troszeczkę wolniejszy niż to 92, ale broń Boże, nie zrozumcie mnie źle, to nie jest karta wolna, tylko brakuje mu czasami tej dynamiki, tego strzału, czegoś, co ma na przykład Aubameyang, czegoś, co ma na przykład Mbappé. Po tych kartach czuć, że to są zawodnicy piekielnie szybcy. On ma to 92 tempa, ale troszeczkę jest to momentami problematyczne, znaczy nie problematyczne, ale jakby mimo że ma acceleration, czyli przyspieszenie na poziomie 94, że sprint speed jest na poziomie 90, ja tego nie czułem aż tak bardzo, ale broń Boże, nie jest to zawodnik wolny, po prostu takie odnosiłem wrażenie. Ale jeśli chodzi o całą resztę, jest to karta absolutnie wybitna, słuchajcie, strzały finezyjne tym zawodnikiem, wychodzenie na pozycję, to wszystko jest genialne, ale najwspanialszą rzeczą, jaką posiada Johan Cruijff i w zasadzie jaką posiadał w swojej karierze, jest dribbling. To, jak piłka trzyma się jego nogi, to jak łatwo robi się triki, jak łatwo ucieka się z tą piłką rywalom, jest, no to jest poezja, słuchajcie. I gdybym miał porównać Cruyffa do którejś z innych kart, którymi grałem w FIFA, to jest to samo czucie piłki i triki, jakie wykonuje Ronaldinho. Jakby jest tak samo miękki ten zawodnik, jeżeli rozumiecie, o co chodzi. Jest naprawdę fantastyczny feeling tego gracza. No i to, że jakby no on nie robi złych przyjęć. Tutaj nie ma fałszywych ruchów. On wszystko robi tak, jak powinien i to w tej karcie jest naprawdę znakomite. Oczywiście to, że możemy strzelać z dwóch nóg, ale słuchajcie, to jest wszystko widoczne w statystykach. To, co dla mnie jest ważne, to wasza opinia na temat tej karty, żebyście wy na dole w komentarzach przede wszystkim napisali mi na temat tych mankamentów, które ja dostrzegłem, no bo wydaje mi się, że nie ma osoby, której tą kartą będzie grało się źle. No dla mnie jest to niemożliwe. Oczywiście może to nie być najlepsza karta, jaką graliście w tej Fifie, ale no ciężko nie docenić tych znakomitych strzałów. Ciężko nie docenić też podań, które potrafi zagrać Holender, bo kiedy któryś z zawodników wychodzi na pozycję, no to wiadome, że on dogra z precyzją snajpera po prostu. To jest fantastyczne, jeśli chodzi o tego gracza. Tutaj możecie zobaczyć, jest Cruyff i idealnie w tempo, nie musi zwalniać Aubameyang, nie musi nic robić, po prostu strzela i mamy bramkę. Dzięki temu naprawdę cały zespół zyskuje na tym, że Holender jest w zespole. Nie będę ukrywał, że sytuacji, w których on podawał, było dużo więcej. Tutaj brałem bezpośrednie jego strzały, bramki i asysty. Nie pokazywałem wam na przykład, kiedy ktoś po podaniu się pomylił, a teraz żałuję, bo to by też pokazało, no, jak dobre są te dogrania Holendra. To jest zawodnik, który sprawia, tak jak już mówiłem, że cały zespół jest lepszy, że fun z gry ogólnie całym składem jest dużo większy, bo albo możemy go używać jako rozgrywającego, albo to może być taki nasz go-to player, któremu dajemy piłę, kiwamy się i staramy się bawić. To jest ten zawodnik, ten typ zawodnika, który pasuje zarówno do FUT Champions, do tej kompetytywnej gry, jak i do zabawy jakiejś, nie wiem, w Division Rivals, kiedy chcemy po prostu się pokiwać troszeczkę, nie grać na 100% najskuteczniejszej FIFA, tylko poczuć troszkę fanu z gry, no bo niestety mam wrażenie, że w 19, szczególnie po tych wszystkich aktualizacjach, fan z gry a granie skutecznej FIFA bardzo mocno się rozmijają. Teraz jeżeli ktoś gra skutecznie, to schodzi do boku, używa wielu dośrodkowań, no i to w moim odczuciu nie jest najprzyjemniejsze. Ja wolę pokonstruować troszkę tę akcję, może przez to jestem zawodnikiem, który nie osiąga największych wyników, bo po prostu staram się grać w inny sposób, ale to jest też pytanie, co jest lepsze, grać skutecznie i wygrywać dużo, czy bawić się tą grą? To jest też pytanie do was. Ja mogę powiedzieć, że Cruyff grał w składzie, który widzicie na ekranie, który widzieliście na początku. No jest to taka moja klasyka, za bardzo się tutaj zbyt wiele nie zmieniało. Od razu też mówię, że nie będzie więcej zgrania miał Van Dijk od Bailly'ego, jeśli zmienimy ich pozycjami. Tu też możecie zobaczyć statystyki. No 8 bramek w 10 spotkaniach z pozycji SPO, uważam, że to jest całkiem przyzwoity rezultat. Tych asyst mogłoby być troszkę więcej, ale to też było bardzo zależne od wykończenia innych zawodników w tym zespole. Więc może gdyby oni spisali się lepiej, to ta statystyka u Cruyffa byłaby dużo lepsza. Ja muszę powiedzieć stanowczo, że absolutnie nie żałuję wydanych pieniędzy na Holendra, bo no ile to było? To jest około 15k. Dostajemy go na 10 spotkań i fan z gry jest absolutnie naprawdę genialny. No nie wiem, co mogę wam więcej powiedzieć, poza tym, że jestem naprawdę ciekawy, co wy o nim sądzicie i jakie statystyki wy byliście w stanie nim wykręcić. Prosiłbym tylko o dwie rzeczy. Po pierwsze szczerość w tym, ile strzeliliście i ile asystowaliście, i po drugie też szczerość, ale o rozgrywki, w których graliście tym graczem, bo jak widzieliście u mnie wszystkie mecze rozegrane Cruyffem były w FUT Champions, tam chyba nie było żadnego meczu w Division Rivals i jestem przekonany, że to były tylko FUT Champions, chociaż to nagrywałem jakiś czas temu, więc jeżeli się pomyliłem, to przepraszam, ale wydaje mi się, że 100% tych spotkań, tak jak mówię, to były mistrzostwa FUT, więc wynik tym bardziej naprawdę pozytywny, jeśli chodzi o tego zawodnika. Jeśli ktoś grał w Division Rivals, to napiszcie, że po prostu wynik był z Division Rivals. Zobaczymy sobie to, porównamy. Mam nadzieję, że ta seria będzie taką naszą wspólną zabawą, że będziemy się tutaj dobrze w tym odnajdywali, rozmawiali, żebym mógł czytać te komentarze, bo wydaje mi się, że tego typu format jest naprawdę fajną opcją, żebyśmy mogli się komunikować. Nie mam grupy na Facebooku, chociaż myślałem o tym jakiś czas temu, ale wydaje mi się, że to nie jest pomysł, który do końca do mnie pasuje. Chciałbym, żeby ta interakcja została pomiędzy nami tutaj na YouTubie, więc te komentarze w serii Pod lupą będą taką naszą dyskusją. Myślę, że za jakiś czas będę wyjmował je z odcinków, żebym mógł je wklejać, żebyśmy mieli tutaj tą interakcję. Jestem naprawdę ciekawy waszych opinii, jak grało wam się Cruyffem i czy taka seria wam się podoba przede wszystkim. Czy to, że po prostu siedzę tutaj, gadam, co sądzę o kartach, was interesuje. Jeżeli nie, to też dajcie znać. A teraz to było na tyle. No co? Tradycyjnie. Na razie. Piona!